Dziś przeczytam fragment książki Czas na relacje, czyli droga od serca do serca. Rozdział Jak zadbać o małżeństwo. Czas dla małżeństwa, co to znaczy? Nie ma możliwości ani dobrego poznania i rozumienia siebie, ani rozwiązywania problemów, ani rozwoju miłości, ani dobrego seksu, ani robienia czegoś wspólnie, jeśli nie przeznaczymy na to odpowiedniej ilości czasu. Na każdą z wymienionych spraw oddzielnie. Przy czym potrzebne są tu dwa rodzaje podejścia. Po pierwsze, zagwarantować sobie czas na wyłączność, intymność, rozmowy i wspólne projekty. Po drugie, wykorzystać dobrze okruchy czasu pomiędzy różnymi innymi sprawami albo przy okazji innych działań do budowania relacji małżeńskiej. Kobiety rozumieją to zwykle lepiej niż mężczyźni. Ważnym zadaniem żony jest przekonanie męża, że wspólne wyjście na basen, do siłowni, na narty, nawet na imprezę nie jest sposobem budowania relacji, jeśli spędzą ze sobą mniej niż siedemdziesiąt procent czasu tego wyjścia. Jeśli to będzie mniej niż pięćdziesiąt procent, mąż może z dużym prawdopodobieństwem założyć, że takie wspólne wyjście zostanie użyte przeciwko niemu. Nie oznacza to wcale, że jadąc na przykład na narty musimy koniecznie tkwić razem na tym samym stoku i zjeżdżać w tym samym tempie, zwłaszcza jeśli jedno z nas jest mistrzem narciarstwa zjazdowego, a drugie dopiero nauczyło się skręcać. Nie oznacza też, że na siłowni żona nie może jeździć na rowerku, a mąż wyciskać na ławeczce ciężarów. Można na basenie pływać w swoim tempie i nie szkodzi, że jedno przepłynie dystans trzydzieści razy, podczas gdy drugie zaliczy dwie długości i wejdzie do jacuzzi. Można też na imprezie zamienić ze sobą dwa zdania, a resztę spędzić gadając i tańcząc ze znajomymi, których przecież rzadko widzimy. To wszystko jest w porządku pod warunkiem, że nie nazywamy tego czasem dla małżeństwa i nie nastawiamy się na to, że mamy w taki sposób budować relacje. Wspólne wyjścia mogą mieć zupełnie inne cele i takie też są nam potrzebne. Warto o nie zadbać. Jednak nie mogą być zamiast, tylko oprócz czasu dla relacji małżeńskiej. Jeśli nie zauważymy w porę różnicy, prawdopodobnie skończy się to konfliktem, a rozwiązywanie konfliktów pochłania nam nieuchronnie sporą ilość cennego czasu.
Mężczyzna z definicji nie zauważa takich niuansów, ponieważ dla niego zajęcia równoległe to czas spędzony wspólnie. Mężczyźni nie muszą ze sobą rozmawiać, przytulać się czy patrzeć sobie w oczy, żeby uznać, że świetnie się razem bawili. Mąż nie będzie miał poczucia, że w relacji coś szwankuje, ponieważ z jego punktu widzenia wszystko jest okej. Jeśli żona robi mu w tej kwestii jakieś wymówki, on dopatruje się raczej zazdrości, zaborczości albo dziwactwa z jej strony. Jednak ona dobrze wie, że relacja wymaga dużo więcej niż te resztki czasu, które zostają po innych aktywnościach. Jeśli robimy coś równolegle, każde sobie, nie jest to czas spędzony wspólnie, tylko oddzielnie, nawet jeśli przebywamy w jednym pomieszczeniu. Póki w relacji mamy zagwarantowany czas, w którym naprawdę jesteśmy razem, to nie ma problemu. Jeśli jednak go brakuje, to wszelkie aktywności równoległe tylko rozdrażniają żonę lub męża, jeśli to on lepiej rozumie sytuację, co także się zdarza. Szczególnie jeśli oczekiwaniem było wspólne spędzenie czasu. Stąd pojawiają się wymówki. Na jaw wychodzą także różnice w podejściu do problemów. Mąż zazwyczaj myśli tak: ja nie mam z tym problemu. Skoro ona ma, to jest to jej problem, nie mój. Niech zajmie się sobą, ogarnie i załatwi to sama, wtedy będzie okej. Jeśli ja mam z czymś problem, to jest to prawdziwy problem i wymaga natychmiastowego działania. Niestety, prawda jest zupełnie inna. Jeśli żona ma problem, to nie jest to problem jej, tylko małżeństwa. I podobnie jest z problemem męża. Oczywiście warto dodać, że czasami jest dokładnie odwrotnie. Czasami to właśnie mąż jest tą osobą, która bardziej rozumie, jak ważny jest czas dla budowania związku, a żona z kolei unika budowania relacji i szuka różnych aktywności poza relacją. To często związane jest z jakimiś głębokimi zranieniami, z naszą historią życia, z tym wszystkim, co nam się dobrego i złego przydarzyło, kiedy byliśmy młodzi i teraz rzutuje na nasze relacje. Także oczywiście nie ma tutaj takich ścisłych reguł.
ale pewne tendencje, które warto zauważyć i warto się przyjrzeć naszym związkom i naszym relacjom, czy przypadkiem nie zadba-, nie zaniedbujemy tego ważnego czynnika budowania dobrych relacji, jakim jest właśnie ten czas wyłącznie dla siebie.